Zdaniem mieszkańców okolicy skrzyżowanie ulic Rzgowskiej i Dachowej oraz usytuowane w jego bezpośrednim sąsiedztwie przejście dla pieszych to jedno z najniebezpieczniejszych miejsc w Łodzi.
Pamiętam od osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy jeszcze to była mijanka tramwajowa i ten przystanek był, to przejście o takiej samej szerokości, takim samym oznakowaniu nie zmieniło się.
Tyle, że kilkadziesiąt lat temu samochodów jeździło tędy mniej i nie poruszały się z takimi prędkościami. Nasz rozmówca kilkukrotnie apelował do Z D I T u o przeniesienie przejścia dla pieszych w pobliże sąsiedniego, znacznie mniej ruchliwego skrzyżowania.
Po moich kilkukrotnych interwencjach w Wydziale Dróg nie ma żadnych skutków. Jest zbywanie, spycha, spychologia. Pan twierdzi, że mam na pismo do Warszawy pisać, że oni nie przeniosą pasów dla pieszych. Ja, ja im powiedziałem, przenieście pasy na koniec przystanku. Problem będzie rozwiązany.
W najbliższy czwartek o szesnastej mieszkańcy okolicznych domów mają zamiar przeprowadzić protest w sprawie niebezpiecznego przejścia dla pieszych. Ostatnia tragedia sprowokowała do podjęcia działań także Z D I T i Straż Miejską.
Chcemy wprowadzić tam pewną modernizację, jeżeli chodzi o rozwiązania inżynierii ruchu. Te rozwiązania są w tej chwili zaprojektowane, są w trakcie uzgodnień z policją. Będą one polegały na, na takim zorganizowaniu tam ruchu, żeby samochody nie mogły się rozpędzić do prędkości większej niż trzydzieści kilometrów na godzinę.
Na razie postawiono znak ograniczający prędkość do trzydziestu kilometrów na godzinę. Niestety niewielu kierowców zwraca na to uwagę. W sukurs urzędnikom i zagrożonym pieszym przyjdą strażnicy miejscy.
W trybie pilnym jest skierowany wniosek do komendanta miejskiego policji, aby ten odcinek został zatwierdzony do kontroli. Mam nadzieję, że już dzisiaj w godzinach popołudniowych, po uzyskaniu odpowiedniej, odpowiedniej zgody, Wydział Kontroli Ruchu Drogowego Straży Miejskiej ze swoim zespołem już będzie prowadził tam czynności kontrolne.
Działania Straży Miejskiej mają poprawić bezpieczeństwo pieszych do czasu wprowadzenia zmian w organizacji inżynierii ruchu w okolicach skrzyżowania Rzgowskiej i Dachowej.